No witam Was wszystkich. Więc tak, minął dzień tak naprawdę. Wczoraj ogłosiłem i na Instagramie, i na Facebooku całemu światu odnośnie mojego kanału. Bardzo, ale to bardzo pozytywnie zostałem zaskoczony subskrypcjami, ilością w ogóle wyświetleń. Bardzo to miłe, bo przez jeden dzień dla takiego laika jak ja to naprawdę fajna, fajna, fajna sprawa. Dlatego spieszyłem z kolejnym filmikiem do Was. No i co? Bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wyświetlenia, za oglądanie. Mam nadzieję, że będzie tego coraz więcej. No i w końcu też przygotuję dla Was jakiś taki, no, materiał, tak? Bo na razie to jest takie lelum polelum, przepraszam Was, bo jadę samochodem, takie lelum polelum, gadam o niczym, tak? No więc co, jeszcze raz dzięki, trzymajcie się, pozdrawiam.